Dobra, to pierwszy Włodar, tak? Biały tanktop. Jest! Zobaczmy. Trzeba zobaczyć.
Iś, iś!
Kurwa, ale on ma mięśnie! Tu patrzcie na to!
Kocie! Zobacz, kto wrócił na gym!
Podnoszę sztangę, wyciskam na klatkę, czuję te przyrosty, codzienne podjazdy. Czy jestem natural, słyszę spekulacje, zapraszam na testy, w gotowości zawsze.
Po pierwsze to się rozgrzej, bo z kontuzją nie poćwiczysz. Mi też się czasem nie chce, wtedy robię biceps. Zbijam piątkę z wariatem, którego co dzień widzę. Ciężko zapierdala, nie zwala na genetykę. Po drugie to jest miska, sprawa oczywista. Wartości odżywcze, proteiny, witaminka. Wejdzie dzisiaj Big Pump, potem może Big Mac, bo jestem normalny i jak chcę, to se go dziś dam. Po trzecie to klatka piersiowa. Cały tydzień czekam, żeby znowu ją spompować. Śpię, jem, trenuję, spuszczam się i tak od nowa. I tak od nowa. Champ w kategorii natural.
Włodar.
Iś, iś, biały tanktop się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach. Iś, iś, biały tanktop się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach. Po czwarte to zważkę mnie, jak poruszasz barkiem, bo chciałeś szybko, fajnie, a robisz operację. Pomału, powoli, trzy słowa dyscyplina. Chcesz pakę na przysiadzie, to kotek, bądź cierpliwa. Po szóste i po siódme crossfit skończy się urazem. Do dzisiaj czuję w plecach, choć nie poszedłem wcale. Pozdro dla trójboistów i fighterów ciężkie. Jeśli robić wagę, to dobijać ją mięsem. Najważniejsze to 28, bo jest jeszcze sztanga. Policzysz, poćwiczysz, to w końcu pęknie paczka. Niby z bicka nie zajebiesz, to się zesraj do pudziana.
Podnoszę sztangę, wyciskam na klatkę, czuję te przyrosty, codzienne podjazdy. Czy jestem natural, słyszę spekulacje, zapraszam na testy, w gotowości zawsze.
Iś, iś, biały tanktop się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach. Iś, iś, biały tanktop się opina. Wszędzie biały proch, to białko, nie kokaina. Życzę ci mało kalorii w pysznych proteinach. Niech to niesie się na drążkach, salkach oraz gymach.
Podnoszę sztangę, wyciskam na klatkę, czuję te przyrosty, codzienne podjazdy. Czy jestem natural, słyszę spekulacje, zapraszam na testy, w gotowości zawsze.
Kurwa! No i klasa! I klasa!